Siema, dzień dobry. Witamy stałych, jak i nowych widzów. Zaczynamy nową robotę. Budowę. Tu, gdzie wchodzimy, będzie wszystko w kostce. Podjazd, wiadomo. Po prawej stronie tam będzie tylko przejście do, do tych palet, do wejścia. Po, do lewej strony do choinek będzie kostka. Tu, gdzie idziemy, będzie chodnik akurat. Tu w prawo też wszędzie będzie chodnik, osiemdziesiąt centymetrów. Dokładnie chyba osiemdziesiąt trzy z małym hakiem, osiemdziesiąt trzy i pół. Zaraz powiem, jaka to kostka, a tu jest taras. W lewo, w prawo sześć metrów, znaczy nie w lewo i w prawo, łącznie sześć metrów, od ściany w stronę ogrodu pięć metrów. I tu będzie zejście z, przy rogu na chodnik i idziemy tutaj chodnikiem. Chodnik, tak tam po tamtej stronie osiemdziesiąt trzy i pół centymetra prawie wychodzi. Tu zakręcamy i jesteśmy tutaj do palet chodnikiem. Tu będą schody, bo tutaj są trochę pokręcone wysokości. I tu mamy wejście do furtki będzie, chodniczek sto dwadzieścia centymetrów. Tu, gdzie jesteśmy teraz, to będzie klomp. I po lewej stronie wjazd. Zaczynamy standardowo od tyłu, od tarasu. Tu jakaś izolacja robimy. Tu było fajnie, bo okno było na poszerzeniu, więc mamy sporo miejsca. Nie ruszamy jakby ocieplenia oryginalnego, które tam było wcześniej zrobione. Nie rozrywamy tego. Dodatkowo izolujemy to papą i będziemy to zalewać te wszystkie takie tam zakamarki hydroizolacją po prostu. I wybieramy szpilki, mamy ciut, ciut dalej nabite po prostu tak dla oka, żeby po prostu bobem było wiadomo gdzie wybrać. O pół metra szerzej, pół metra jakby to powiedzieć głębiej, w lewo i w prawą stronę. Tak, żeby wybierając przy samych szpilkach, przy samych sznurkach nie ryć, bo to później się zrywa, przestawia i, i takie wiecie, najeżdża się na szpilki. Często gęsto tematy się pojawiają o mini ładowarkę. Czy mini ładowarka w brukarstwie się przydaje? Znowu się napotkałem na ten temat, dosyć świeży. No i chyba nie, nie oglądają te osoby filmów, nie oglądają YouTube'a, bo nie tylko mówię o nas tutaj, ale pewnie gdzie indziej też są takie maszyny używane. U nas jest kilka ekip i wszyscy mają mini ładowarki i tak jak widzicie, sam korytuje i sam wy, wywozi urobek, tak? Ma naczynie do tego przystosowane i wywozi urobek. Tu łapiemy, zobaczcie, lico ściany. Lico ściany względem właśnie jakby z-, zamknięcia tego tarasu. To jest zewnętrzna część. I od ściany mierzymy równe pięć metrów, znaczy pięć metrów, tak jak na kostkę pasuje. Ale w przypadku tutaj prawie pięć metrów wyjdzie. Później się okazało, że chyba jednak nie wyjdzie, ale to tam taki mały szczegół. Nie jest za szeroki, tam będzie stopień. Kontrolnie sprawdzamy kątem, czy, czy się zgadza. Ściana powiedzmy pływająca, nie chcemy za dużych szczelin robić przy ścianie, więc bierzemy lico ściany, ale jest ciężko zrobić, bo są brzuchy na ścianie i to nas trochę oszukuje. Ale tu mamy z lewej strony linię, linię jakby linię ściany. pięć metrów od ściany z lewej i z prawej strony mierzymy, czyli automatycznie wszystko będzie w kącie. Jeżeli dom jest w kącie, zaraz Wam wyjdzie też w kącie. Moment, tu jest wywrotka piasku, powiedzmy szesnaście, nawet no szesnaście ton tu jest. Tu jest szesnaście ton piasku. Zagęszczamy dużą zagęszczarką.
Około trzydziestu centymetrów tu było piasku weszło. trzydziestu pod, pod domem było ciut więcej, bo tam była taka niecka, po prostu tak wyszło. I wykopujemy. Mamy już sznurki ustawione. pięć centymetrów spadł na całym, na całym tarasie, od okna w lewo. Znaczy może nie od okna, bo okno jest wyżej. Bo teraz tam majster robi tą hydroizolację. Te wszystkie papy tam przyklejone, gdzie były w rogu, wszystko, żeby to zalać. Te wszystkie łączenia. Nie od okna, bo przy oknie będzie stopień, bo tu jest na tyle wysoko, byśmy musieli do okna podejść, że po prostu klient by musiałby mieć stopień dookoła zrobiony tarasu, a tego nie chce, nie potrzebuje tego, sobie poradzi. Jeden stopień jest, wiadomo, że to są koszty. Takie liwiu dookoła razy dwa to jest niemało pieniędzy, a po co zresztą też sobie dokładać. Tu mamy chodniki, ustawiamy. Chodnik jest piętnaście centymetrów niżej od białego. Tu jak się gzym skończy, to białe. Tam będzie piętnaście centymetrów odkryte tego marmolit to się nazywa. Taki wiecie, kamyczek żywi-, żywiczny na, na elewacji, na tym cokole dolnym. I możemy trzymać się elewacji, bo elewacja jest w poziomie i robimy piętnaście centymetrów od cokołu.
Wtorek, mroźny wtorek. Będziemy dzisiaj składać taras. Znaczy składać obrzeża tylko. Livio. O, padało. Zagęszczone, wykopane. Tu z grubsza przygotowane. Tam sznurki pod chodnik przygotowane. Dzisiaj będziemy z obrzeżami wszędzie jechać. Ile się da. Tu was zamocuję. O tu. Zaczynamy od tarasu.
No i majster gafę strzelił, ustawił was, a co zrobił? Zapomniał włączyć kamerki. No i niestety, to macie już finał praktycznie livio wstawione. Od narożnika tutaj jechał w lewo, w prawo, do ściany, przy ścianie docinka. Bo tu wyszło tak, że będzie jakaś tam docinka, z całych nie, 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 nie wyszło. No i co, teraz mamy etap obsypywania. Obsypujemy re-, nadmiar z tego, z tarasu z góry, zobaczcie, zbieramy, tak żeby nie było, bo to był taki ten piasek z wykopków. Teraz będziemy jeszcze to obsypywać. To będzie, tam jeszcze majster będzie stopień robił. Stopień, tak, to podejście, bo tam będzie podejście robione od dołu okna. Okno jest wyżej, tak żeby nie robić stopnia dookoła tutaj w ogrodzie, bo byśmy musieli mieć taras dużo wyżej, by był nasyp wyższy, tak? Wszystko automatycznie jest wyżej, plus tutaj dochodzi dookoła stopień. Żeby tego nie robić, jest tam stopień zrobiony, rzadko tak robimy, ale to akurat jest logiczne w tym, w tym przypadku.
I w niczym nie przeszkadza. Taras fajny, duży, kwadratowy, także nie ma żadnej walki o, o miejsce, żeby nie robić tego stopnia. I tu schodzimy na dół, piętnaście centymetrów niżej i robimy stopień. Tam majster jechał od rogu, bo tam będzie taki zygzak, zakręt. I tu za nami po lewej stronie jest taras. Do tego tarasu wynikowe jak będą obrzeża, wyszło ładnie z dużych kawałków. Wstawione, zlane, to na czym było wstawione. Teraz obsypujemy jakby finalnie tą podsypkę. Tu praktycznie robimy do samej góry prawie, że tak powiem, kilka centymetrów zostawiamy szczeliny, nasze szczeliny, miejsca do, do obrzeża. Teraz lejąc sobie wodą, yy, sobie ustalamy, jak chcemy, jak mocno wypłukujemy. Zresztą ta końcówka, ten stożek jest, nie jest na tyle mocny, to jest świeże i sobie zawsze tak robimy, bo zawsze coś tam zejdzie, tak? Jak do połowy obsypiecie i później zlecie wodą, to będziecie mieli niżej tą podsypkę. Dlatego robicie wyżej, tak po to, żeby po prostu przy, przy zlewaniu zostało tyle, jak chcecie. Tam później było widać, że majster obsypywał to ziemią czy tam piaskiem, to co było w ogrodzie, a tylko po to, że po prostu tu już są przymrozki, nie wiadomo czy na drugi dzień przymrozek, czy minus dwa, minus trzy będzie, żeby ten centymetr dwa co zmarznie, bo będzie wodą lane, żeby po prostu nie zmarła nie zmarzła podsypka, tylko to co będzie wsypane, ten kożuszek. To czym obsypiemy, czy ziemia, czy piasek, nie robi. To jest druga strona, dosłownie przekątna tego chodnika, po drugiej stronie. Tam z tyłu po prawej stronie to jest taras. Majster jechał obrzeżami z prawej strony. Tutaj zobaczcie, przeskoczył, cały na narożnik włożył. Tam wyszło dziewięćdziesiąt chyba osiem centymetrów docinka, więc praktycznie całe obrzeże wyszło. To naszym wstawione jest zlane, tak jak zawsze. Tutaj jeszcze majstry ustawiają osadnik. Osadnik centymetr wyżej od obrzeża, bo osadnik to jest wysokość kostki, a kostka centymetr spadł prawie, bo to jest zero przecinek osiem metra, tak osiemdziesiąt trzy centymetry. I od narożnika w lewo lecimy z całych. Tu już po prawej obsypane, zaoporowane. To na czym wstawione zlane, obsypujemy, oporujemy podsypką piaskowo-cementową. Cały nadmiar wsypujemy z łyżki, co zostało do środka i zlewamy. Tak mówiłem, minimum pięć siedem centymetrów maksymalnie zostaje odkryte obrzeże, bo do tej wysokości dojdzie ogród. Tu zobaczcie teraz przykryte ziemią, piaskiem to, co tu było wykopane, tylko po to właśnie, żeby to nie zmarzło i żeby na drugi dzień tego nie rozdeptać, bo jak podchodzicie, układacie kostkę, to wszyscy podchodzą i rozdeptują tą podsypkę, rozdeptują, wszystko jest takie rozjechane. To jest następny dzień, uzupełniamy koryto po prostu jakąś tam starą podsypką czy coś, bo tu było dosyć wysoko, żeby nie walić piętnaście centymetrów podsypki.
No nie, nie nagrało się wczoraj, jak majster wstawiał obrzeża, ale wstawiał tak, od rogu, tu. Od tej wysokości, od tego rogu, w tamtą stronę. Tam gdzieś jest jeden segment docięty, bo akurat tyle pasowało. I do ściany.
Cyk, cyk, cyk. Docinka jest na końcu, tam się nie chodzi, przy ścianie, bo po ścianie nikt nie chodzi. I tyle. Skąd wzięliśmy poziom? Tym razem mamy stopień. Poziom mamy tutaj wzięty stąd. Zawsze pod, pod odwodnieniem. Nachodzimy tu kawałek. W tym przypadku gdzieś dojdziemy do tej kreski. Tu będzie mały spadek na tym stopniu. I tu musimy dojść pół centymetra na elewację. I to jest nasz, nasza góra tarasu. pięć metrów, pięć centymetrów spadu. Takie pięć i pół, bo kostka delikatnie będzie nad obrzeżem wystawała, więc tam trzeba sobie to jakby dodać. I to tyle, nie? Góra zagęszczona chyba z cztery razy, dużą zagęszczarką będzie jeszcze raz zagęszczane. I lecimy chodniki. Koryto uzupełnione piaskiem i teraz będziemy to zagęszczać. I w to pójdzie jeszcze podsypka. Podsypki między siedem a dziesięć centymetrów. dziesięć centymetrów to już jest dużo, ale siedem to jest takie optymalne. Dobra. Zagęszczamy, jedziemy.
Mroźna środa i zaczynamy chodniki. I oczywiście co się stało? Starter się urwał oczywiście z rana. Szybko miało być i szybko się <laughs> zerwał. Zagęszczamy to, co było nasypane, tą warstwę wyrównującą, między pięć a siedem, może dziesięć centymetrów w niektórych miejscach. Tu szpilki nabijamy do podrurki. Można ustalić sobie na deskę po prostu i cały czas tą rurkę z takim samym spadem ustalać. Ale akurat, żeby nie było żadnej, wyeliminować pomyłki czy coś takiego, jakiś tam pomiar błędu, ustawiamy sobie sznurek, sprawdzamy ten sznurek. Tu jest półtora centymetra wyżej, bo kostka będzie wystawała na obrzeże i centymetr spadu, tak? Yy, dlatego jest sznurek. Sznurek jest na stopę od ściany, na szerokość, tak żeby Wam stopa weszła za rurkę, tak żeby szło ją ubić. Można zrobić tak, że nasypujecie podsypki piaskowo-cementowej, zagęszczacie wszystko i wstawiacie rurkę. Ale tak naprawdę nie znacie wysokości i ciężko jest na przykład nowym, nowym albo osobom, które w tym nie robią, nasypać na wysokość. Mówi się pięć centymetrów od wysokości obrzeża nasypujemy podsypki do koryta. No osiem, dziesięć, dwanaście, nigdy pięć. Albo na równo, na zero. To jest znowu za pięć centymetrów za wysoko. Rurka jest, od rurki do obrzeża już jest łatwiej, prościej. Zawsze tak robimy i zawsze wychodzi. Wyżej nasypujemy troszeczkę, zagęszczamy, później to grabimy. Grabimy po to, aby ta świeża podsypka, która jest pod deską teraz będzie się kulała, żeby się nie ślizgała po tym zagęszczonym. Tak by się, to, to wygląda tak, jakby się wam po, po szybie wam się podsypka się nie przyklei, po prostu cały czas się ślizga.
Tu zaraz majster za, za drugim majsterem. Jeden ściąga, drugi zaraz czyści obrzeża. Tak, żeby tą wtartą podsypkę, bo jest wilgotno, żeby w tą wtartą podsypkę zaraz pukać, bo obrzeża będą siwe. Nie ma czegoś takiego, że później posprzątacie, będzie ok. I lecimy do narożnika. Układamy kostkę, tutaj w tym przypadku w jodełkę, bo kostka jest, każdą mniejszą kostkę układa się w jodełkę. Multikompleks się nie da, bo jest za duży, to musi być przy dużym placu. Tam jeszcze nie zdarzyło nam się takiego łączenia tych placów, żeby jodełkę z multikompleksu robić. Tu jest kostka Ideo z Polbruku, jakby to pytał, kolor Nerino. I jedziemy w lewo, w prawo. Wykładamy. Tam znowu po lewej stronie majster, majster musi tworzyć, bo tam jest kolejne dwa narożniki, wewnętrzny i zewnętrzny. I tam musi jodełkę taką, jak tu macie po prawej stronie na dole, zrobić. Także jeden rządek leci w lewo i w prawo. Następny leci w lewo i następny w prawo. I tak się mijają, i tak się mijają. I to jest na rogu jodełka, bo ktoś znowu napisze kiedyś tam, że to nie jest jodełka, nie układamy w jodełkę. Normalne, że nie układamy w jodełkę, bo układamy w linię. Ale jodełkę na rogu robimy. Także nie robimy cięć ze skosa, bo, bo to nie wygląda źle, jakbyśmy zrobili po skosie cięcie, tak? Od narożnika budynku do narożnika obrzeża. No ale po co to ciąć? Tnie się, to może nie wyjść, nie każdemu to wychodzi, to później wygląda jak z psu z gardła wyciągnięte. A tak jest oryginalna kostka, pełna, cała. Tu zagęszczamy dużą zagęszczarką, to jest druga strona jakby budynku, dosłownie po przeciwnej stronie. Czemu dużą zagęszczarką? Bo w niektórych miejscach było nawet piętnaście dwadzieścia centymetrów piasku. Żeby małą się nie tutaj, małą tak do dziesięciu centymetrów spokojnie zagęszczamy. Tutaj dużą, podsypką piaskową cementową zasypujemy. To samo sznurek półtora centymetra wyżej od obrzeża. Tak jak majster tam przygotowuje, udeptuje równo pod y, rurki. Rur, y, podsypka sypnięta, rzucona po prostu, ona i tak zwiąże, ale ma dużo pustek powietrznych. Udeptana już ma mniej pustek powietrznych. Już, to już można powiedzieć, że pod, y, podłoże, płaszczyzna kostki już nie wciśnie, tak? Bo to już jest niemożliwe, żeby taka udeptana nawet podsypka się ścisnęła. A zagęszczona to ma jeszcze mniej tego powietrza w sobie, zagęszcza, yy, podsypka, czyli jeszcze bardziej jest pewniejsza, yy, wytrzymalsza i na ścisk na pewno jest wytrzymalsza. To już by trzeba było wszystko tak zrobić, żeby tą podsypkę wcisnąć razem z kostką. To, co jest pod spodem, w piach. Albo ten piach by musiał się w grunt wcisnąć i takie tam. Wiadomo, że mogło, mogła być, powinna być podsyp, yy, podbudowa za każdym razem. Robicie podbudowę z kamienia, z gruzu mielonego na przykład. Tańsza opcja. dwadzieścia centymetrów przypuśćmy podbudowy i na to podsypka dopiero i kostka, albo gryz, kruszywo dwa przecinek osiem milimetra i kostka dopiero. I tu tak samo standardowo. Tam mamy zakończenie po prawej stronie z tyłu, bo jest taras, a tu jest narożnik, tak? I lecimy jodełko od narożnika. Tutaj widać młodzi się uczą, sobie poprzestawiali, bo im coś tam chyba nie wyszło wzór. I układamy. A z drugiej strony majster tam coś działa, czyści, coś tam tego i chyba ma jedną kostkę do wymiany.
Pękła jedna. Widać? Widać.
O kurde. Mokra została włożona, wilgotno. Mamy ułatwioną sprawę, bo jest wilgotno. O kurde. Niepotrzebnie, dopiero zauważyłem, jak zlałem wodą. Uf. O kurde. Puf, puf, puf. I na docinkę. I na docinkę. Ta jest mokra z nocy, nie była lana wodą. Elegancko. Ile by się pierdzieli tym śrubokrętem albo blachą? Za długo. A ci wszystko pod kolor pasuje. Dobra. Chodnik ułożony, zagęszczony. Dobra, przejdę się z tym statywem. I tu. Tam będzie stopień i tam za domem też będzie stopień. Teraz tam jeszcze kończą chłopaki. To samą opaskę. No zresztą widzieliście, wracam tam. Przystawka działa? Działa. Przydaje się? Przydaje. Blachy, obrzępolisz wszystkie dookoła inne. Wejdź pan. Niedługo zobaczymy test tej przystawki Mimala. A tu co mamy? Chodnik z drugiej strony. Tu tutaj kolejne testy. Stalko, szlifierka kątowa. Działa. Na Instagramie, na Facebooku widzieliście zdjęcie <laughs> zarżniętej. Dużo padało i ten pył, wiecie, to wszystko mokre ręce, to wszystko spowodowało, że ona wyglądała, jakby była z kanału wyciągnięta. Ale to tylko pył, kurz, ale to jest właśnie najlepszy test, czy taka maszyna po prostu się sprawdzi. Mamy ułożone, docięte i zagęszczamy. Zagęszczamy minimum dwukrotnie. Patrzymy na rant, jak ładnie rant zejdzie, bo mała kostka łatwo schodzi przy rancie, nie tak jak multikompleks. I trzeba po prostu uważać, żeby za bardzo po rancie nie jechać. Tutaj akurat nie zamulamy, po prostu ten piasek jest taki rozsypany, po prostu żeby wyczyścić kostkę. Wyczyścić kostkę, bo po prostu się nachodziło, gdzieś tam się pobrudziło. Zlewamy ładnie, co trzeba, to wymieniamy. Tu jedną chyba majster kostkę znalazł, która była uszkodzona. No i mamy chodniki. Dzisiaj jest piątek. Yy, środa. Jutro wolne. Wszyscy myślą, że dzisiaj piątek. A w piątek będziemy robić taras.
Dzisiaj robiliśmy jeden chodnik i tutaj drugi chodnik. No, w piątek góra. Tu, tu, tu i za rogiem.
I mamy piąteczek. Co niektórzy na Facebooku powątpiewali, czy w ogóle ktoś będzie w piątek, ale siłą, siłą, jak to się mówi, środka płatniczego można kogoś ściągnąć w piątek do pracy. W poniedziałek też. Podsypka, pyk, gotowe, nasypane. Tu majster stawia pierwszą rurkę na szerokość tej listwy nastawnej, tak żeby właśnie po brzegach lecieć listwą nastawną, żeby sobie nie komplikować, nie wycinać desek, nie wiem, łatą nie ściągać przy obrzeżu na rurce, bo to tam się nie sprawdza. Ma listwę nastawną, możecie deskę tak zrobić. <clears throat> Majster akurat przestał wycinać deski, bo ma tą listwę. Ona ma metra długości, więc sporo rzeczy się przydaje. Na środku dwie linie rurek. Teraz majster tam sprawdza poziomnicą. Oczywiście lewo, prawo już się zgadza, tak żeby było w poziomie. Wszystko jest pochylone w lewą stronę, do, czyli do przodu. Rurki ustawione, podsypki nasypane ciut wyżej niż rurki i zagęszczamy. Zagęszczamy oczywiście podsypkę, nie, nie zagęszczamy rurek, po rurkach nie jeździmy. Grabimy, po, grabimy teraz, grabimy po to, aby tą śliską nawierzchnię po zagęszczeniu z, zniwelować, żeby teraz ściągając tą świeżą podsypkę, którą się dosypie pod, pod listwę, żeby ona ładnie nam się rozsypywała, ciągnęła pod łatą, a nie takie, wiecie, ślizganie się. I mamy wszędzie listwą dookoła objechane, tak żeby było równomiernie, tak samo i lecimy od narożnika. Narożnik lecimy tylko tu w poprzek, tu nie robimy jodełki, bo ta w poprzek, w prawo, która poszła, ta jedna, to jest średnia. Ideo ma trzy rozmiary, jest malutka, wygląda jak cegiełka, jest średnia i największa. I ta średnia, tej średniej jest najwięcej. I ją sobie wykorzystaliśmy na opaskę. Zamknęliśmy lewą, prawą stronę tarasu, tak żeby po prostu było zamknięte opaską, a nie na styk kostką. O, kawusie, kawa codzienna, ułożone, docięte, tam przy stopniu, przy ścianie coś tam było docinki, tu jeszcze widać majster dociął, bo mała, małą trzeba docinać co jakiś czas, najmniejszą, bo jest jednego rozmiaru, jednej szerokości i po prostu nie pasuje. Pozostałe kostki są różnych szerokości, dwóch, na przykład duża ma dwie, dwa rozmiary i mała, ta średnia też ma dwa rozmiary, więc idzie je sobie poprzestawiać, a najmniejszą nie idzie przestawiać, bo nie ma innego, innego wymiaru, jest tylko jeden wymiar i trzeba co jakiś czas ją przesuwać i docinać. Spójrzcie na narożnik tutaj po prawej stronie.
Jak spuchło i jak opadło. I tyle zeszło. To jest około pięciu milimetrów może maksymalnie. Tylko tutaj tyle zeszło, tyle ciśniemy na, na tarasie, bo na tarasie, na schodach robimy bardzo blisko obrzeża, niemal na równo, bo po co Wam stopień w stopniu? Nie wiem po co, jak to majstry tam robią, bo nieraz rzucają zdjęcia i jest zrobiony stopień, ładnie palisada i ładnie kostka leży, ale jest centymetr wyżej na schodach. Po co to komu? I kolejny raz przystawka, a tylko dlatego, że majster znalazł uszkodzoną po prostu. Narożnik był dziabnięty, obżarty i tyle.
No i Lipton, piątek, piętnasta. No właśnie. O, wiesz. Tarasik mamy, podestu nie, nie, nie zdążyliśmy złożyć. Znaczy nie zdążyliśmy. Byśmy mogli zdążyć, ale słońce już dawno zaszło.
I to jest ta szyfierka, o której Wam mówiłem, zgnojona po deszczach, bo poprzedni tydzień cały padało. Dużo było cięcia, tu takich tam. I tu mamy ten tarasik, dzień po dniu. Ogólnie to nam to cztery dni zajęło. To wszystko. Sporo, co? Nie wiem, czemu tak wyszło. Tu mamy te, o, tu jest z małym błędem. Jak ktoś widzi, to, jest, to niech napisze. Tam jest błąd w tym chodniku. I ten taras tak wygląda teraz. Kawa codzienna. I ten tydzień tak zakończyliśmy. Tygodnik brukarski. Fajnie, że byliście, dzięki za uwagę. To była pierwsza część z tej budowy. Od poniedziałku kolejny tydzień. Pewnie będą z trzy części, bo nie wyrobimy się w kolejny tydzień przód, bo z przodu jest co tam robić. Dobra, to zobaczycie za tydzień. Fajnie, że byliście, dzięki za uwagę. Na razie.